No, ja już jestem po wykopkach i powiem Wam, ten odcinek będzie jeden z lepszych odcinków. Także oglądajcie, oglądajcie wszystko. Widzimy się na początku filmu. Ziemia jest zamarznięta, ale tu jak widzicie jakaś jest krągłość w bryłce. Kurde, myślę. Wielka moneta! Siema, siema na kolejnym filmie. Dzisiaj sam jestem, kolega chyba zaspał. Wiadomości nie odbiera. Jak napiszę, to po niego pojadę. Dzisiaj mam do zrobienia ściernisko, bo kukurydzy będzie ciężko. Oprócz tego jest trochę mroźno. Nie wiem, czy kopnę, ale może kopnę. Tu ściernisko. Zobaczymy, co tutaj wyskoczy w tym miejscu. Liczmy na jakieś fajne fanty. A tymczasem zabieram Was na wykopki kolejne. Rzeźko, mroźno, słońce wschodzi. Do boju, lecimy. Chodźcie ze mną. Pierwszy fant. Tubka. Popatrzcie do zębów. Ale ściernisko konkretne. Po drodze było parę drucików, ale nie nagrywałem. Teraz taki jakiś pierścień wyskoczył. Nie wiem od czego to. No i słuchajcie. Patrzcie. Jeszcze nie wyciągnięty do końca. Guziczek. Polski, wojskowy, ale bez korony. O, ale się trzymam, przymarzł. No proszę. Ładny guziczek. Ziemia jest zamarznięta, ale tu jak widzicie jakaś jest krągłość w bryłce. Teraz zobaczymy, co to jest za moneta. Chyba zobaczymy. Jest tak zamarznięte, że ciężko to oskubać. I chyba jest to dziesięć fenoli weimarskie bodajże.
Dziesiątka. Teraz oczyszczę i zobaczę dokładnie, co to jest. Ale chyba dziesięć fenoli. No dokładnie, widać pruskiego orzełka i dziesiątka, dziesięć fenoli. No dobra, lecimy dalej. Oby więcej takich fantów. Tam już widzicie, coś się błyszczy. Po lekkim przeczyszczeniu złotóweczka aluminiowa, ameliniowa z P R L-u. Coraz rzadsze <laughs> są monety z P R L-u. Jak i wszystko. Coraz więcej poszukiwaczy jest. No i wykopują wszystko. No patrzcie, druga grudka też przymarznięta. I tu już widać rancik monety. No i jest to niestety druga złotówka z P R L-u. Złotóweczka. Czekajcie. Jeden złoty. No ale to o tym świadczy, że tutaj chyba nikt nie szukał. Albo szukali źle. Skoro są jakieś tam monetki i fanty. Dobra moja. Dobra nasza. Dobra, lecimy dalej, szkoda czasu. Zimno jest. Zakopuję i lecimy dalej. Żeby nie było, że zostawiamy dołki. Takie dwa ciastka z niespodzianką, jak były ostatnio, lubię rozpakowywać. Czyli dzielić grudkę na połowę i, i, i moneta. Kolejna. pięćdziesiąt groszy z P R L-u. Ładnie ktoś zgubił. siedemdziesiąty siódmy rok. Chyba rolnik płakał, jak gubił. Nie miał na flaszkę.
Coś tu jest, ale nie wiem, co to dokładnie jest. Wygląda jak srebrna moneta, ale totalnie wycieruch. Nie ma nic. Dosłownie nic. Zero. Nie wiem, czy to moneta, czy jakaś blaszka tylko. Totalnie wytarta. Echo. Pierwsza łuska. Tu kolega dołączył do mnie z synem. Kopiemy. No i w końcu konkret. Jeden fening. tysiąc osiemset dwudziesty pierwszy. trzysta sześćdziesiąta część talara. Lubię te monetki. Kolejna łuska, ale widzę z takim pierścieniem, czyli elaborowana była, podwójnie napełniana. Kulka ołowiana. No tu bym się jej nie spodziewał, no ale jest. A takie ucho wyszło. Chyba od kunia. Yy, tutaj. Żołnierzyk ołowiany. Dawno nie, nie miałem żołnierzyka. A tym razem jest. Żołnierzyk. Z karabinem. Sygnał na koniec skali. I takie sitko jakieś wyszło. Już kiedyś miałem takie sitko. Jakiś, nie wiem, filtr czy coś. Nie wiem dokładnie, od czego to jest. Ale sygnał, kurde, potężny. Jest i kalesoniaczek.
A coś takiego wyskoczyło. Nie wiem od czego to. Taki pręcik. Kolejne niby sreberko. Ale kurde, to nie może być przypadek. Drugie takie same. To jest chyba troszkę większe. Ale totalny wycieruch, nic nie widać, nic. Nie wiem, co to może być za... No chyba moneta, no bo co innego. Zarówno na jakąś blaszkę czy na coś. Tylko nic nie widać. Już druga taka z tego pola. Hm. Kółko, wielkie kółko. Takie habazie, kurde, tak się ciężko chodzi. Masakra. Ale jest wychodzona druga moneta. Taka fajniejsza. Jeden fenik. Ten co wcześniej był, tylko ładnie, był w ładniejszym stanie. Jakaś tam część talara, ta trzysta sześćdziesiąta część talara. O, kurde, te habazie. Ja pierdzielę. Jak się ciężko chodzi w tych habaziach. Kurde, myślę. Wielka moneta. A to duży guzik. Patrzcie. Tylko duży guzik. Jeszcze takiego guzika nie mam. Jaki guziol. Uszko jeszcze jest, o. Ale ładny. Ja myślałem, że to taka wielka moneta będzie już. A to nie. Taki guziol wielki. Ale super. No, jest pierwsza plomba. Uff. pięćset osiem. Tu coś jest. Po drugiej stronie. No, plomba. Lubię plomby. Tutaj już leży na górze drugi guziczek wojskowy z orłem bez korony. Tym razem mniejszy. Od mankietu albo od kołnierza. Wojsko Polskie. Tym razem jakaś blaszka z podziałką. Jakaś miarka z dwóch stron.
Coś wypadło z kubki trawy, jak e, dzieliłem na pół. I jakaś to moneta jest. Zobaczymy razem, bo jeszcze nie wiem, co to jest. O kurwde. Ja pierdzielę. Ale strzał dnia. Szczerze, nie wiem, co to za moneta, ale jest wyrąbista. Ja pierdzielę. Patrzajcie. Nie wiem, co to jest, ale jest mega. Mega. Strzał dnia. Ja pierdzielę. To jest to. Doczekałem się, wychodziłem. Ja. Rewelacja, na pewno srebro. Pięć. Coś tam jest napisane. Pięć kopiejek? What the fuck? tysiąc siedemset sześćdziesiąty szósty na górze? Pięć kopiejek. Ja pierdzielę. Pierwsza taka moneta w tych rejonach Polski. Rewelacja, chłopy. Rewelacja. Aż kurde. Mogę iść do domu już. Ja pierdzielę. Jest, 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 jest. Wow. Ale czad. Szczerze myślałem, że to kolejna taka sama moneta, ale to tylko guziczek. Taki guziczek. Kalesoniaczek jakiś. Klamerka wyskoczyła, fajna patyna zielona. Dobra, ja już wracam, kurde, z wykopek. Także widzimy się w kolejnym filmie. A na to chwilę was żegnam. Wykopki się udały, zarąbiste fanty były. Rewelacja, także widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć wam. Bu. Dobra, już jestem w mieście.